Cześć kochani, witajcie w moim kolejnym filmiku. Dziś zapraszam Was w końcu na Paplando Kasacjando i przepraszam, że tak długo to trwało, ale miałam jakąś dziwną blokadę. Nie potrafiłam wcześniej zebrać się, żeby powiedzieć co nieco o tej rozpierniczającej system książce, czego kompletnie nie pojmuję, bo przecież kocham tę pozycję, o czym doskonale zresztą wiecie. W lutym, zaraz po lekturze kasacji, wrzucałam na Face'a taki mini tyci Paplando Kasacjando, zawrotna prędkość, istna dzika ekscytacja, filmik, w którym zachęcałam Was do tego i to bardzo, bardzo gorąco, żebyście sięgnęli po tę książkę, bo jest tak dobra, a potem zamilkłam i to na kilka miesięcy. Autor mojego życia stracił już wszelką nadzieję na to, że powiem co nieco o tej książce. Jak mi zresztą niedawno napisał, Paplando Kasacjando jest już prawie jak potwór z Loch Ness. Niebawem zaczną krążyć o nim legendy, że gdzieś tam kiedyś rzekomo miało być i wiecie co, zrobiło mi się tak głupio, że to się w głowie nie mieści. Dorzućmy do tego fakt, że Joanna Chyłka strzeliła na mnie focha i nie tylko ona, bo Leitner też. Bohaterowie książek Mroza trzymają razem i to mnie już totalnie dobiło, rozbiło moje serducho na milion kawałków, bo jak to Leitner fochający się na mnie, to jest po prostu coś okropnego. Także mam nadzieję, że uda mi się dzisiaj zrehabilitować. Zanim jednak przejdę do Paplanda Kasacjanda, mam do Was ogromną, ogromną prośbę. Otóż ogłaszam powszechną mobilizację. Karolina z bloga Tanaja Czyta napisała petycję do wydawnictwa Erika, które jak doskonale wiemy do tej pory nie wydało kolejnych tomów Parabellum, czego po prostu nie pojmuję, bo to tak kapitalny cykl. Jeśli subskrybujecie mnie od samego początku, myślę, że pamiętacie tę taką moją mega zajawkę Parabellum. Swego czasu mówiłam o tym cyklu chyba w co drugim filmiku. W co drugim filmiku wyznawałam miłość Mrozowi oraz Leitnerowi. Leitner, miłość mojego życia, także będę wdzięczna, jeżeli podpiszecie tę petycję. Zróbcie to dla siebie, bo wiem, że wielu z Was też czeka na kolejne tomy Parabellum. Zróbcie to też dla mnie i dla Leitnera, ponieważ umieram bez Leitnera. Nasze życie jest w Waszych rękach. Najdłuższy książkowy kac ever. Nie wiem, czy ta petycja pomoże, ale na pewno nie zaszkodzi. Myślę, że warto spróbować, także będę wdzięczna za Wasze podpisy. Link do petycji znajdziecie w opisie poniżej. Także teraz Leitner, wiesz co, żebyś się już dalej na mnie nie fochał. Jezu, jak ja uwielbiam Leitnera. Przechodzę do Paplanda Kasacjanda, choć szczerze powiedziawszy nie mam zielonego pojęcia, od czego zacząć. Generalnie nie wiem, co powiedzieć o kasacji, co nie zostało jeszcze powiedziane, bo wydaje mi się, że zostało powiedziane już chyba wszystko. Zacznę więc może od przybliżenia fabuły. Otóż nieprzebierająca w środkach prawniczka Joanna Chyłka wraz z młodym aplikantem Kordianem Orlińskim, czy jak to woli Zordonem, prowadzi sprawę mężczyzny oskarżonego o podwójne morderstwo. W związku z tym, że ów delikwent przebywał z ciałami ofiar 10 dni we własnym mieszkaniu, co jest w ogóle obrzydliwe, a ponadto nie jest zbyt rozmowny i zachowuje się tak troszeczkę jak jakiś taki psychol. Sprawa wydaje się oczywista, wydaje to bardzo dobre słowo, bo nic w tej książce nie jest oczywiste. Im bardziej zagłębiamy się w tę sprawę, tym bardziej ona śmierdzi, a że kasację napisał Remigiusz Mróz, jedno jest pewne, nie będziecie się nudzić.
Bo oto powieść, w której akcja pędzi na łeb, na szyję. Zakończenie zaskakuje i to totalnie. Wszystkie elementy układanki tak bardzo fajnie do siebie pasują, a główna para bohaterów po prostu zachwyca. Zwłaszcza Joanna Chyłka, która z marszu trafiła do grona moich ulubionych bohaterek literackich ever, o czym myślę, że wiecie, jeżeli oglądaliście mój filmik poświęcony ulubionym bohaterkom literackim. Joanna znalazła się w mojej top 6, bo to naprawdę świetnie wykreowana postać, trochę przerysowana, ale kapitalna, po prostu cudowna, wspaniała, charyzmatyczna. Uwielbiam ją za całokształt, za jej bezkompromisowość, pewność siebie. Jest ona taka bardzo, ale to bardzo wygadana. O wiem, ma niewyparzony język, poza tym uwielbiam ją za jej taki, jakby to powiedzieć, muzyczny i książkowy gust. Oto bohaterka, która podobnie jak ja nie przepada za wołaniem kukułki. J.K. Rowling, normalnie bratnia dusza. Także podoba mi się w tej książce to, co niektórzy jej zarzucają, mianowicie to, że Remigiusz Mróz jest dość oszczędny w kształtowaniu tła czy charakterystyki swoich postaci. Niektórym przeszkadzało to, że na przykład nie wiedzą, jaki kolor włosów ma Chyłka. Mi to kompletnie nie przeszkadzało, wręcz przeciwnie, pobudzało moją wyobraźnię do działania. Dzięki temu wiem, że Chyłka, którą stworzyłam w swojej głowie, jest po prostu jedyna w swoim rodzaju. Poza tym jest blondynką. Moja Chyłka jest blondynką, cudowną, wspaniałą blondynką. Po prostu uwielbiam tę postać. Także uczulam Was na to, że Remigiusz Mróz zamiast rozbudowywać tło społeczno-obyczajowe, czy na przykład zgłębiać, pogłębiać psychikę swoich bohaterów, bardziej skupia się na akcji, tej swojej intrydze, akcja, reakcja, tak to mniej więcej wygląda. Do tego naprawdę świetnie wykreowani bohaterowie, Joanna Chyłka, ogromne, ogromne love, kapitalne dialogi, świetnie skonstruowane dialogi, Mróz mistrzem dialogu, po raz kolejny to podtrzymuję, po raz kolejny to mówię, a także bardzo dużo humoru. To wszystko sprawia, że ta książka to rozrywka w najczystszej postaci, coś, co polecam Wam normalnie z ręką na sercu. Zresztą moim skromnym zdaniem kasacja jest, jakby to powiedzieć, lepsza od Parabellum. Leitner, błagam, nie strzelaj na mnie focha, ale jakby to powiedzieć, do Parabellum mam oczywiście ogromny, ogromny sentyment, bo jakby nie było, to mój pierwszy Mróz i cudowny, wspaniały Christian Leitner, na punkcie którego po prostu zwariowałam, oszalałam i on też znalazł się w gronie moich ulubionych bohaterów literackich, bo o facetach też mówiłam, także może odeślę Was do tych filmików. Także Parabellum uwielbiam, ale kasacja, kasacja, mam do tego duży sentyment, Leitner, przepraszam, że to mówię, ale kasacja jest tak cudowna, wspaniała, tak rozpierniczająca system, że z niecierpliwością czekam na kolejne przygody duetu Chyłka z Ordą. To na pewno będzie coś niesamowitego. I to tyle, jeżeli chodzi o moje paplando kasacjando. Mam nadzieję, że za bardzo nie pędziłam, bo za bardzo nie kontroluję tego, co właśnie mówię i tempa, w jakim to wszystko mówię, bo jestem tak podekscytowana. Na sam koniec zachęcam Was do wzięcia udziału w konkursie, w którym do wygraniu ten oto wspaniały, cudowny, rozpierniczający system egzemplarz kasacji ufundowany przez wydawnictwo Czwarta Strona. Aby zdobyć tę książkę, wystarczy odpowiedzieć na pytanie, jaki film, serial, ewentualnie książkę z prawnikami w roli głównej lubicie najbardziej i dlaczego. Macie czas do 15 czerwca. Odpowiedzi wpisujcie w komentarzach poniżej. Dzień później wyłonię jedną osobę, do której trafi ta cudowna, wspaniała kasacja. I to tyle, jeżeli chodzi o moje dzisiejsze Paplando, kasacjando, kasację polecam Wam bardzo, ale to bardzo, bardzo, bardzo gorąco. Płyta się zacięła, bardzo, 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 bardzo gorąco i mam nadzieję, że nie macie co do tego żadnych wątpliwości i to by było na tyle, bo już zaczynam wygadywać głupoty. Tak bardzo, bardzo kocham tę książkę i tak bardzo, bardzo Wam ją polecam. Także dziękuję za obejrzenie mojego dzisiejszego filmiku i do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się, pa!